Wracamy po wyjątkowo długiej przerwie, więc będzie można tutaj się pośmiać z naszych nieudolnych prób. Tymczasem ja witam wszystkich serdecznie oczywiście na kanale Gruby Kupon. Na wstępie tutaj niezmiennie prośba o zostawienie kciuka w górę pod tym filmem oraz zasubskrybowanie tego kanału, za co serdecznie z góry dziękuję i lecimy tutaj z kolejnym filmem, z kolejnym materiałem, który jest nagrywany w ramach współpracy Betclic. Zanim, z Betcliciem. Zanim jeszcze jednak przejdziemy do, do konkretów, to przypominam tutaj, że hazard w Polsce jest dozwolony z legalnych źródeł dla osób, które ukończyły osiemnasty rok życia. Typerska batalia mocno kuleje, teraz właśnie będzie podsumowanie na ekranie. A my przechodzimy tutaj płynnie do promocji w Betclicu, która cały czas jest oczywiście aktualna i jest ona skierowana dla osób, które konta jeszcze nie mają. Jeżeli chciałbyś takie konto założyć, wystarczy wpisać podczas rejestracji nasz kod Gruby Kupon i promocja bonusu powitalnego będzie aktywna na Twoim koncie. Następnie wystarczy zawrzeć pierwszy kupon za maksymalną kwotę pięćdziesiąt siedem złotych i jeżeli coś po drodze nie wejdzie, Betclic zwraca pięć dych na saldo główne, siedem złotych jest tutaj podatkiem. Oznacza to, że zarówno w przypadku wygranej, jak i przegranej nie trzeba nic więcej obracać, kasa jest Twoja, można tutaj wypłacać. Po więcej informacji standardowo odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. No i jeszcze konkurs, jak zawsze pięć dyszek do wygrania. Co należy zrobić, aby o nie powalczyć? Zostawić kciuka w górę pod tym filmem, zasubskrybować ten kanał oraz w komentarzu wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Atletico Madryt a Celtą Vigo. Typujemy do godziny dwudziestej pierwszej. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie oraz bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie i standardowo i jak zawsze niezmiennie wygrywa jedna osoba, która poprawnie wytypuje dokładny wynik i będzie najbliżej minuty pierwszej bramki. Teraz zobaczcie nasze kupony na dzisiaj. Na dzisiaj wybrałem taki oto trybelek, tutaj jeszcze raz próbuję nieco niższych kursów. Łącznie wyszedł kurs trzy siedemnaście ze stówki dwieście siedemdziesiąt osiem złotych i pierwsze zdarzenie Brentford gra z Newcastle. Stawiam tutaj na co najmniej jedną bramkę gości. No jeżeli chodzi o Newcastle, w tym roku grają naprawdę fajny futbol. Brentford ostatnio jest w dosyć, dosyć słabej formie, tutaj przegrywają, przegrywają sporo meczów, tylko jeden remis w ostatnich pięciu spotkaniach. Myślę, że tutaj pomimo braku największej gwiazdy ze strony gości będą w stanie strzelić jedną bramkę, co pokazali właśnie w poprzednim meczu z West Hamem, remisując jeden do jeden. I kolejne zdarzenie, Everton z Manchesterem City. Stawiam tutaj na zwycięstwo Manchesteru City i powyżej półtora gola. Nie mogę tutaj przejść obojętnie obok tego meczu. Manchester City tutaj przystępuje po porażce z Tottenhamem, jednak koguty mają niewątpliwie tutaj patent na, na obywateli. Everton gra mocno poniżej po oczekiwań. Myślę, że tutaj Manchester City spokojnie sięgnie po zwycięstwo, a dwie bramki w meczu to będzie taki minimum. I ostatnie zdarzenie, Maritimo ze Sportingiem Lizbona. Stawiam tutaj na handicap dodatni plus dwa na gospodarzy. Myślę, że tutaj osłabiony Sporting będzie miał sporo problemów w delegacji. Gospodarze potrafią zaskoczyć i liczę tutaj, że jeżeli przegrają ten mecz, no to tylko jedną bramką. Tak wygląda mój kupon. Powodzenia.
Cześć, z mojej strony dzisiaj single na angielską Premier League, gdzie Brighton zagra z Aston Villą. No i ja gram tutaj B T T D S A i over dwa i pół gola. Brighton w ostatnich meczach no nie strzela za dużo. Jest to dobry mecz na przełamanie, ponieważ rywal jest taki, który lubi tracić gole, do tego grają na własnym stadionie. Z kolei Aston Villa, jedna z najbardziej overowych drużyn w lidze, mocna ofensywa, trochę słabsza defensywa, no i to jest też dobry kandydat do tego, żeby robić B T T S i overy. Dużo strzelają, dużo tracą, więc jak najbardziej widzę tutaj takie rozwiązanie. Po dobrym kursie możemy złapać właśnie tego B T T S A z overem dwa i pół i ja z tego skorzystam. Z tych dwóch zdarzeń mam, znaczy z tego jednego zdarzenia mamy kurs ogólny dwa dwadzieścia dziewięć, więc za standardową stówkę jest do wygrania dwieście jeden złotych i pięćdziesiąt dwa grosze, czyli ładne podwojenie. Dzięki.
No i dzięki, że z nami byliście. Na zakończenie jeszcze standardowo muszę pomęczyć. Pamiętajcie, abyście robili własne analizy. Grajcie na tyle, na ile, ile możecie przegrać. I przede wszystkim, jeżeli coś się nie podoba, olewajcie, grajcie po swojemu. Tutaj nigdy nie było i nigdy nie będzie pewniaczków. Zresztą widzicie, jak to wszystko tutaj idzie. Trzymam kciuki za wszystkie wasze kupony, jak i za nasze. Bądźcie zdrowi, trzymajcie się w tych czasach i widzimy się na następnym odcinku jutro. Siemaneczko!